Chcesz stać się mistrzem w randkowaniu? Jesteś w takim razie we właściwym miejscu. Zamiast tracić czas na bezużyteczne teorie, dziś podzielę się z tobą surowymi, brutalnie szczerymi zasadami, które cię zaskoczą. Te zasady mogą być trudne do przełknięcia, ale gwarantuję, że jeśli je zrozumiesz i wdrożysz, twoje relacje z kobietami wejdą na totalnie wyższy level. Zapomnij o byciu grzecznym i politycznie poprawnym. Chodzi o prawdziwe życie i to, jak sobie w nim radzić. Te twarde zasady pomogą ci zyskać pewność siebie i skuteczność w relacjach. Przygotuj się na konkretne, praktyczne porady, które naprawdę działają. Zaczynamy. Zasada pierwsza. Olej te, które olewają ciebie. Brzmi brutalnie? Może, ale to proste i działa. Faceci często komplikują sobie życie, próbując zdobyć uwagę dziewczyn, które mają ich totalnie gdzieś. Prawda jest taka, że jeśli przestrzegasz pewnych zasad, to trudno jest się pomylić. Największy błąd, jaki możesz popełnić, to ganiać za kobietą, która nie jest tobą zainteresowana. Zanotuj to sobie. Możesz spróbować raz czy dwa, żeby pokazać, że ci zależy, ale jeśli ona cię totalnie olewa, przestań tracić czas. Twoje reakcje powinny odzwierciedlać jej zachowanie. Jeśli ona daje ci zielone światło, idź do przodu. Jeśli cię ignoruje, przestań tracić czas. To jak nagradzanie i karanie, nagradzasz jej zainteresowanie swoją uwagą, a ignorowanie traktujesz jak karę, po prostu się wycofując. Najlepsza rzecz, jaką możesz zrobić jako facet, to odejść, kiedy ona cię olewa. Największą mocą mężczyzny jest trzymanie nerwów na wodzy i jasny umysł. Kobiety są emocjonalne, faceci powinni być bardziej logiczni. Jeśli ona odchodzi, to ty też. Pamiętaj, nie pozwól, żeby emocje rządziły twoimi decyzjami. Bądź spokojny, pewny siebie i wyluzowany. Dziewczyny zauważą, że nie jesteś desperatem, a to jest cholernie atrakcyjne. Więc jeśli ona cię odrzuca, to odwrót napięcie i idziesz dalej. Jest mnóstwo innych kobiet, które docenią to, kim jesteś. Zasada numer 2. Przestań słuchać tego, co mówi, a zacznij patrzeć na to, co robi. Ile razy miałeś tak, że jakaś laska dawała ci sygnały, a ty je kompletnie przegapiałeś? To się zdarza większości z nas, którzy dopiero zaczynają ogarniać sprawy randkowania. Może 2 lata później, biorąc prysznic, nagle przypomnisz sobie te momenty i pomyślisz: kurczę, ona była mną zainteresowana. Ale wtedy byłeś zbyt zielony, żeby to skumać. Wtedy jest już za późno. Widzisz, kobiety czasem mówią rzeczy, które mogą cię totalnie zmylić. Mówią, że jesteś za niski, za młody, czy że raczej nie jesteś w ich typie. Stary, to wszystko to testy. Nie daj się na to złapać. Zachowaj spokój, bądź pewny siebie i nie bierz tego zbyt poważnie.
Chodzi o to, żebyś przede wszystkim obserwował jej zachowanie, a nie tylko ślepo słuchał jej słów. Obserwuj, jak na ciebie patrzy, jak się porusza wokół ciebie. To są prawdziwe wskaźniki tego, co ona czuje. Jej oczy, sposób, w jaki się uśmiecha, jak stara się być blisko, to mówi więcej niż jakiekolwiek słowa. Następnym razem, gdy będziesz z dziewczyną, skup się bardziej na tym, co robi, a nie na tym, co mówi. To cię nigdy nie zawiedzie. Zasada numer 3. Im ładniejsza dziewczyna, tym potrzebujesz więcej pewności siebie. Nie chodzi o to, żebyś był zadufanym, pewnym siebie, napakowanym kulturystą, ale żebyś nie był mięczakiem. Kiedy spotykasz dziewczynę, która jest dla ciebie totalną dziesiątką, łatwo jest ją traktować jak boginię, bo jesteś nowy w tej grze. Możesz zacząć ją komplementować. Jesteś piękna, jesteś dziewczyną moich marzeń i tak dalej. Im więcej razy tak robisz, tym wyżej ją stawiasz. Pamiętaj, jeśli traktujesz ją jak gwiazdę, ona będzie traktować cię jak fana. Doświadczeni w randkowaniu są zgodni. Dziewczyny często nie zdają sobie sprawy z tego, jak bardzo są atrakcyjne. Dlatego podejdź do niej na luzie jak do każdej innej, bez specjalnego traktowania tylko dlatego, że jest ładna. Zapomnij o podejściu „jestem za brzydki, żeby do niej zagadać”. Traktuj ją normalnie, jak każdą inną dziewczynę. Zagadaj, zażartuj i bądź sobą. Zasada numer 4. Przestań być zbyt miły. To może zabrzmieć kontrowersyjnie, ale posłuchaj mnie chwilę. Bycie zbyt miłym i zgodnym na wszystko nie sprawi, że kobiety będą cię szanować i lgnąć do ciebie. Wręcz przeciwnie, często prowadzi to do tego, że momentalnie lądujesz we friendzonie, a zdecydowanie nie o to chodzi w randkowaniu. Chodzi o to, żebyś miał swoje granice i nie bał się ich bronić. Kobiety szanują facetów, którzy mają swoje zdanie i nie boją się go wyrażać. Jeśli zawsze będziesz się zgadzał na wszystko, żeby tylko nie sprawić nikomu przykrości, przestaniesz być interesujący. Nie oznacza to, że masz być chamem czy egoistą. Bądź uprzejmy i szanuj innych, ale nie rezygnuj z siebie. Jeśli coś ci nie pasuje, powiedz to. Jeśli masz inne zdanie, wyraź je. Pokaż, że masz charakter. Kiedy stawiasz granice, pokazujesz, że masz pewność siebie i wiesz, czego chcesz. Kobiety to zauważają i doceniają. I teraz mocny fakt. Kobiety lubią porządnych, miłych facetów, ale często pożądają tych, którzy mają w sobie nutkę drania. Dlaczego? Bo facet, który nie zgadza się na wszystko, który potrafi iść im na przekór i postawić na swoim, jest bardziej ekscytujący i pociągający. Kobiety lubią, kiedy facet ma własne zdanie i nie boi się go wyrazić, nawet jeśli to oznacza sprzeciwienie się jej.
Zasada numer 5. Nie uganiaj się za kobietami. Zamiast tego stań się facetem, za którym to one będą się uganiać. Często mówi się, że jeśli coś gonisz, to to coś od ciebie ucieka. Przestań więc gonić, a zacznij przyciągać. Ale chwila, chwila, nie tak łatwo. Żeby przyciągać, musisz mieć coś do zaoferowania. Wszystko na tym świecie jest wymianą. Każdy chce coś od ciebie, a ty chcesz coś od kogoś. To samo dotyczy relacji damsko-męskich. Jeśli masz coś wartościowego, czym możesz podzielić się z kobietami, to one same przyjdą do ciebie. Pomyśl o sobie jak o magnesie. Na początku możesz być słabym magnesem, ale z czasem, gdy zaczniesz budować lepszą sylwetkę, poprawisz swój sposób myślenia i zadbasz o siebie, twój magnes stanie się mocniejszy. Dlaczego? Bo stajesz się bardziej męski, a im bardziej męski jesteś, tym bardziej przyciągasz kobiety do siebie. Dbaj o swój wygląd, higienę i trzymaj się wyższych standardów. Wtedy kobiety same będą chciały być blisko ciebie. Więc pamiętaj, nie uganiaj się za nimi. Stań się kimś, za kim one będą chciały się uganiać. Zasada numer 6. Zaakceptuj odrzucenie, a to uczyni cię silniejszym. Nawet najlepszy podrywacz czy najprzystojniejszy facet na świecie nie ma stuprocentowego sukcesu z kobietami. Każda kobieta ma swoje preferencje. Nawet jeśli jesteś na szczycie swojej gry, nie każda kobieta uzna cię za atrakcyjnego. I to jest okej. Zamiast rozpaczać z powodu odrzucenia, po prostu to zaakceptuj i idź dalej. Skup się na tych dziewczynach, które cię chcą. Umiejętność pójścia naprzód i zachowania spokoju to jedna z najlepszych cech, jakie możesz rozwijać. A odrzucenie przez kobiety jest świetnym treningiem dla tej umiejętności. Po odrzuceniu ćwiczysz swój umysł, że to nic wielkiego. Nie umarłeś, żyjesz, nie zostałeś zraniony. To tylko mentalna bariera, którą musisz przełamać. Pomyśl o tym tak. Nasz strach przed odrzuceniem pochodzi z czasów naszych starożytnych przodków. Żyli oni w grupach i plemionach. Gdybyś został odrzucony przez swoje plemię, byłbyś sam i twoje szanse na przeżycie spadłyby drastycznie. Musiałbyś sam zdobywać jedzenie i walczyć z dzikimi zwierzętami. Nasze mózgi nadal boją się odrzucenia, ponieważ tak były zaprogramowane. Kiedy już zostaniesz odrzucony, zaczynasz trenować swój umysł, aby to przezwyciężyć. Stajesz się silniejszy psychicznie. Odrzucenie przestaje być tak przerażające. To jedna z najlepszych cech, jakie możesz rozwijać jako mężczyzna. Więc nie bój się odrzucenia. Zaakceptuj je, ucz się z niego i idź dalej. To cię wzmocni i uczyni bardziej pewnym siebie.
Dzięki za oglądanie. Jeśli podobały Ci się te surowe zasady randkowania, koniecznie sprawdź mój poprzedni film. 10 znaków, że kobieta chce się z Tobą przespać. Tam znajdziesz jeszcze więcej konkretów, które pomogą Ci lepiej zrozumieć kobiety. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, subskrybować i włączyć powiadomień, żeby nie przegapić żadnych nowych filmów. Do zobaczenia następnym razem.